Grzechotki. Mają one początek w Wielki Czwartek, koniec w Wielką Sobotę i trwają przez ten czas, kiedy Kościół nie używa dzwonów, tylko klekotek do kołatania. Jak tylko na wieży kościelnej przedtem odezwała się klekota, chłopcy natychmiast nie omieszkali biegać po ulicach ze swojemi grzechotkami, czyniąc niemi przykry hałas. Narzędzie to spore, drewniane, w którym cienka deszczułka, obracając się na walcu drewnianym, pokarbowanym także, donośnie czyni terkotanie. Im tężej ta deszczułka do walca przymocowana, obracając silnie grzechotką za rękojeść trzymaną, tem głośniejszy czyniony łoskot. Jedni robili je sami, drudzy kupowali gotowe, na rynku bowiem wystawiano je kupami, jako towar pożądany. Klekotka kościelna większa była, osadzona na kółkach jak taczki, dla łatwiejszego toczenia jej po ulicy około świątyni pańskiej i oznajmienia ludowi zbliżającego się nabożeństwa. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej czytała Edyta Lisiewska z Klubu Centrum Szkolenia Żandarmerii Wojskowej.